Hej, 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 z tej strony Seses, witam was w dwudziestym piątym już odcinku historii Oswalda Przeklętego razem z jego diabłem Merwatem, którzy są złączeni duszami, e, kontraktem. Wszystko elegancko tutaj, e, z tego co się orientuję, tam między nimi działa, dobrze współpracują, no ale mniejsza o to. W ostatnim odcinku udało nam się dowiedzieć nieco więcej na temat tajemniczej śmierci Żatel, tego jak została wybręczynią swojej bogini Urgatoy i tego typu rzeczy. Ja tu widzę jakieś dziwne artefakty e, graficzne, ale to mniejsza o to.
That is not far.
I jeśli ja dobrze pamiętam, to mieliśmy udać się jeszcze do placówki handlowej Olega, ponieważ czeka tam na nas jakiś Fredero, który chce zabrać z naszej drużyny Valerie do zakonu. To, co on tam pisał w liście, coś takiego było. No i przy okazji będziemy mogli mieć okazję do zwerbowania na nasz dwór nadwornego alchemika, którym będzie Bokken, ta tak zwana bojdupa, która przestraszyła się bandytów Jeleniego Pana. O, tutaj zapomniałem wziąć jednego itemu, ale dobra. W takim razie plan jest prosty. Teraz z tego wybrzeża, nie wybrzeża, tylko właściwie brzegu Cierniowej Rzeki udamy się na północ. Przy okazji widzę, że została odkryta jakaś nowa lokacja. Ciekawe. Może tam zajrzymy, jak będziemy wracać, ale jeszcze oczywiście zanim, um, zanim udamy się do końca tej placówki Olega, ja tu spróbuję przejść się pomiędzy tymi ziemiami i spróbuję odblokować kolejny zasób i tym razem będą to jakieś e, pola, które są wypełnione e, owocami i jagodami. Plus jeden do lojalności. Jak najbardziej to biorę, stać mnie na to, mam pieniądze, e, nie mam co z nimi robić, właściwie nie pieniądze, tylko punkty budowy.
Resting would be nice, don't you think?
E, wiadomo, tutaj nie będę się za bardzo interesował walką pomiędzy, pomiędzy tutaj lokacjami. Ja tylko sobie sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Wszystko się elegancko nagrywa. Ja muszę czasami sprawdzać, czy wszystko się nagrywa, ponieważ nie jestem tego w stu procentach zawsze pewien.
May we have a moment of respite?
Um, no i co? Dotarliśmy do placówki Olega, ale zanim do niej dotrzemy, to jedna ważna rzecz. Jeśli jest ten quest związany właśnie z Valerie, to koniecznym jest, aby odpocząć. Powiem wam też dlaczego zaraz. Zresztą właściwie nie powiem, tylko wam pokażę, w czym leży rzecz. Nie będę tutaj używał racji żywnościowych, mimo że mam ich dużo, bo, bo szkoda mi ich. Przydadzą się na podziemia.
Who is this storyteller, I wonder?
Więc wolałbym sobie to zostawić.
He's weird. An elf, but looks old. And he's blind. And he doesn't like to share stories.
Ciekawa sprawa, rzeczywiście tutaj trzeba przyznać, że jak na ba baśniarza,
What a miser. So, who is he? The oldest elf in whole Galonia?
to rzeczywiście nie chce się za bardzo dzielić tymi historiami. Z nami się dzieli, bo dajemy mu przedmioty, ale
Or an enchanted prince of Kyonin?
Oh, maybe he's a god suffering a memory loss.
Ale tutaj e, Lindsay jest na dobrym tropie, się pyta, kim on tak naprawdę jest, ten najstarszy elf na całym Golarionie, bo na takiego wygląda.
I'm so excited. I won't be able to sleep tonight. Damn it.
Także powiem wam tak, z tego co się orientuję lorowo, jest to dość istotna, ważna postać, ten nasz storyteller, baśniarz, opowiadacz. No ale dobra, mniejsza o to, wchodzimy tutaj do placówki Olega i będziemy musieli wykonać kilka dość istotnych rzeczy, ponieważ nie jestem pewien, czy... Yy, zaraz wam pokażę, o co chodzi, jakby. No nie wiem, nie wiem jak to wytłumaczyć. Oczywiście zapiszemy sobie grę. I teraz ważna sprawa.
I am your shield.
Będziemy sobie bufować naszą Valerie.
And let's share your
I pewnie domyślacie się dlaczego, ale tak, mianowicie chodzi o to, że prawdopodobnie będziemy walczyć. Znaczy ja to wiem, e, jestem tego więcej niż pewien, dlatego tutaj użyję wszystkich zaklęć, jakie mam. Wszystkiego, co mi się tu nawinie. E, próbuję sobie zobaczyć, czy jeszcze jest coś, co może mi się tutaj przydać, ale wydaje mi się, że raczej nie.
State your desire.
Wydaje mi się, że te wszystkie zaklęcia, które ja tu mam dla tej postaci, będą wystarczające. E, nie wiem, czy zwiększenie rozmiaru jej pomoże. Na pewno pomoże jej blur. Tego jestem pewien. Um, I kwestia jest taka, czy ja jeszcze mogę coś jej tutaj dać? Z... Spróbuję dać jej Mage Armor. Nie wiem, czy się przyda. Ale spróbujemy, spróbujemy jak najbardziej.
Don't hesitate.
I żeby nie było tutaj za mało tych buffów, ja zobaczę, czy mam jeszcze coś, co mogę jej dać. Coś, co sprawi, że e, będzie bardziej przydatna w walce, która niedługo będzie miała miejsce. E, powiem wam, patrzę na te mikstury, które tu są, ja nic ciekawego więcej nie widzę, także wydaje mi się, że postać jest już maksymalnie zbufowana. E, no nic innego mi więcej do głowy nie przychodzi. Jeszcze mogę pobłogosławić jej broń. Kurczę, czemu nie? Stać mnie w końcu. I jeszcze mogę dać zwiększony czas tego błogosławieństwa. Także naprawdę Valerie będzie mega mocno skoksana. Dobra, to wszystko, co ja potrzebuję. Ruszamy w takim razie. Ale widzę, że... Okej, dobra, coś tu mamy, coś tu mamy, możemy porozmawiać. W takim razie porozmawiajmy. Ja widzę, że to chyba zmienili. No i mamy przed sobą tutaj drużynę paladynów. Wyglądają całkiem zacnie. I między innymi jest tam też Fredero Sinet. Właśnie to jest facet w średnim wieku, w bardzo błyszczącej, wypolerowanej zbroi i odwraca się w naszym kierunku. Jego broda i włosy są niesamowicie wystylizowane.
I co tu jeszcze? Jeszcze taka mm, jakby zdystansowana grzeczność gości na jego twarzy, a przenikliwe oczy patrzą na nas y, bardzo dokładnie i mówi do nas: baronie Oswaldzie, cóż to za honor spotkać cię we własnej osobie. Jestem Fredero Sinet, paladyn najbardziej, oświeco- najbardziej oświeconej Shelyn z zakonu Wiecznej Róży. Po czym Fredero spogląda na Valerie i mówi do niej: tu jesteś, Valerie. Jak wiele lat minęło, od kiedy się ostatni raz widzieliśmy. Mm. Jestem szczęśliwy, że te lata nie, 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 nie jakby to powiedzieć, nie zmazały boskiego jakby, e, boskiego, nie wiem, wyglądu, błogosławieństwa z jej twarzy promiennej. E, no i tutaj Valerie tylko krótko ski, skinęła głową i mówi pozdrowienia. Także się cieszę, że jesteś w dobrym zdrowiu, Fredero. E, I teraz tak, zapytamy go, powiedz mi, Fredero, dlaczego tu jesteś? No i ten paladyn patrzy na nas i mówi, że tak jak wspomniał w liście, jego zadaniem jest przywrócenie Valerii w łaski Shelyn. Ona była paladynką, jakby, no nie? Tutaj na początku tej serii wam tam wspominałem, zresztą sama mówiła. I kilka lat temu mm, został dokonany straszliwy błąd. E, przeznaczenie zdeterminowało to, kim ona będzie jeszcze zanim się chyba urodziła. Zanim nawet zdecydowała o tym, że zrezygnuje tutaj z y, powołania. I między innymi właśnie Fredero przychodzi tutaj, aby zaapelować do Valerii, do jej umysłu i żeby powróciła do swojej służby. No i tutaj Valerie widać, że nie jest zbyt zadowolona i mówi, że Fredero mówi, jakoby ona była nie, nie była w stanie zrozumieć, gdzie leżą jej obowiązki. A Fredero mówi, że dała, je, dała ku temu powody. Mm. Więc zapytamy go, że, znaczy zasugerujemy, że powinien porozmawiać z Valerie samemu, a Fredero mówi, żebyśmy nie odchodzili. Mm. A jego intencje mają być znane każdemu. I mówi bezpośrednio do Valerie, że przyszedłem tutaj, aby przywrócić cię e, do naszej wiary. Valerie mówi naszej. Mm. I wyobrażasz sobie, że chciałbym wrócić, żeby służyć Shelyn, ale ponadto jeszcze w nią wierzę? Hmm, hmm, hmm.
No a Fredero mówi, że jej nie rozpoznaje i dziwi się na ten ton, którym się Valerie do niego zwraca. E, I pamięta, jak kiedyś się zwracała tutaj z szacunkiem e, i grzecznością do starszych od siebie. E, I była też jakby wzorem cnót dla innych nowicjuszy w zakonie. Mm, no i Valerie tutaj podnosi delikatnie brodę i mówi, że ona tylko odwdzięcza się e, podobnymi manierami. E, I skoro, skoro tak łatwo mówi o tym, jaka ona jest, to ona też czuje się wolna do tego, żeby określać go e, w jakikolwiek sposób ona uważa, że on jest. No to takie spostrzeżenia tutaj, powiedzmy. E, a my powiemy tak. My się wtrącimy i powiemy, żeby Fredero uważał na swój język, że jest na naszych ziemiach i będzie respektował naszych poddanych. No i tutaj następnie Fredero spogląda na nas tutaj z, z szacunkiem i mówi, że nie miał zamiaru być niegrzeczny i prosi o wybaczenie man-, man-, swoich manier i że trudne jest dla niego nie zwracać się do Valerii jak do nowicjusza, ponieważ tym, tym nowicjuszem była, kiedy ostatni raz się widzieli. A Valerie mówi, a wracając do tematu powrotu do kościoła, e, o którym tak mocno, o który tak mocno zabiegasz, e, proszę Fredero, oszczędź mi swoich słów i swoich mów. E, w momencie, kiedy opuściła tutaj bramy zakonu, podjęła już decyzję, której nie zamierza zmieniać i nigdy nie wróci do zakonu Wiecznej Róży. I nigdy nie będzie też służyć ponownie Shelyn. I jakikolwiek nonsens, który został zapo- zapoczątkowany przez jego list, powinien teraz się zakończyć. Raz na zawsze. No i teraz tak. Następnie Fredero studiuje twarz Valerii. Jego oczy tam się zmieniają i prawdopodobnie, powiedzmy, że je mruży. I mówi, że nie wierzy, nie dowierza własnym uszom e, i oczekiwał e, jakby skruchy po stronie Valerii, skruchy za jej głupie wyczyny, skruchy za cierpienie, które zadała swojej rodzinie i wszystkim tym, którzy na niej polegali. A w zamian widzi, że taką dumną renegatkę, która ośmiela się sprzeciwi- sprzeciwiać woli bogini, a która ponadto e, sprzeciwia się samemu Fredero, tego, który ją e, wychował i uczył. No i teraz Lindsay nawet też dodaje swoje trzy grosze i mówi, że muszę przyznać, ale ma trochę racji. No ale następnie wzrok Valerii prawdopodobnie ją bardzo szybko ucisza. No i wypieki pojawiają się tutaj na twarzy Valerii, ale nie takie dobre, tylko takie, no, powiedzmy rumieńce, yy, wprawiające jakby trochę we wstyd, nie wiem, coś w tym stylu. Z trudem łapie oddech i mówi, Że nie jestem nawet odrobinę zaskoczona twoimi słowami, Fredero. Zawsze byłeś głuchy na wszystko, co przekracza twoją wiarę. Mm, I że ona nie jest wybrańczynią Shelyn, nie jest zabawką bogów, stworzoną, aby... Um, stworzoną, aby... Stworzoną ku ich uciesze, jakby, no nie, na tej zasadzie. Mówi, nie jestem, po czym on jej przerywa, mówi, żeby tam się uciszyła, e, zanim gniew bogini ją dosięgnie. Mm. I mówi, że właśnie jej przeznaczenie już zostało zadecydowane e, i rozwija się niczym dywan przed nią. I mówi, dość, nie przyszedłem tutaj słuchać rozpuszczonego dziecka, e, który jakby no tutaj no wykrzykuje, wykrzykuje tutaj swoje jakby racje, e, tylko przyszedł tutaj, aby zabrać ją do domu. I mówi, że zabierze, że pociągnie ją za ucho i po prostu podstawi przed, przed jakby nie kongres, tylko to się jakoś tam nazywa w, w wierze w ogóle takiej, takiej typowo, e, gdzie jest hierarchia kościelna. Przed, przed konwent po prostu. No chyba to jest konwent. Zgromadzenie? Chyba zgromadzenie, o. E, I ja powiem, że chyba wszyscy powinni się trochę uspokoić. No ale Valerie mi tutaj przerywa i prawie krzyczy, mówiąc, że Fredero, to co nazywasz domem, było dla mnie więzieniem. Mój dom jest tutaj, na tych ziemiach, razem przy boku barona, dla którego walczę i przelewam swoją krew. No nie powiem, bardzo to jest budujące, bardzo fajne, dlatego Valerie będzie miała tutaj e, szczególne moje względy w takim razie. Zaraz po Amiri oczywiście, i zaraz po Lindsay, i zaraz po całej reszcie plejady postaci. E, I mówi, że nie opuści tego miejsca, dopóki nie umrze. E, tu w Skradzionych Ziemiach po raz pierwszy może decydować sama o sobie. E, I tutaj właśnie należy i w to, to, w to w, tutaj do tego miejsca należy i w to wszystko wierzy. No, nie czuję nawet, kiedy rymuje. No i Valerie następnie tutaj e, mówi do Fredero, żeby zabrał swoich ludzi i wrócił z powrotem do opactwa mm, Wiecznej Róży. Jeśli będzie miał cały czas czelność, żeby nazywać ją wybrańcą Shelyn, czyli bogini piękna, e, i mówi, żeby no, przekazał swojej bogini, aby następnym razem lepiej dobierała sobie swoich tych wybrańców jakby, no nie? No i Fredero mówi, jak śmiesz, i powiemy tak. Powiemy, że dobrze powiedziała Valerie. Stajemy za nią, za nią po prostu murem. No i teraz tak, Fredero patrzy na Valerie, wyciąga swoją broń i mówi, że jeśli nalegasz, e, Że jeśli nalegasz... Hmm, nie wiem, jak to przetłumaczyć dobrze. Wygląda na to, że wyzywają na pojedynek. Może, może w ten sposób. Na tej zasadzie. No a Valerie e, spogląda tutaj na e, Frederika, Frederico, Fredero e, i mówi, że o, nagle jestem dla ciebie niezależną osobą w twoich oczach. W końcu. W takim razie zgadzam się na pojedynek z ogromną przyjemnością i Valerie zwraca się do nas, pytając się, czy będziemy jej sekundantem. A my powiemy, że okej, dobra, jakby powiedz, powiedz mi, co mam robić. No i ona tutaj mówi, że mm, zadaniami sekundanta jest obserwowanie walki, e, jakieś mediacje podczas pojedynku i jeśli będzie tego wymagała sytuacja, będziemy mogli zadeklarować werdykt tego pojedynku. I myśli, że to jest wszystko, po czym sama wyciąga broń i mówi, żebyśmy się odsunęli i nie chce nas uderzyć przez przypadek. No i teraz tak, Fredero tutaj Sinet mówi, że zobaczmy, czego się nauczyłaś od swoich tutaj najemniczych przyjaciół. I teraz nastąpi prawdopodobnie walka. Wstęp jest długi. Ja pamiętam, że kiedyś jak grałem w tą grę, to zajmowała mi mega dużo czasu, bo często tutaj przychodziłem o wiele za wcześnie. Ja nie wiem, czy teraz nie będzie podobnie, ale mam moda, który zmienia klasę postaci Valerie, więc może to wyglądać nieco inaczej. No, przyszedł też Oleg, który pyta się, co tutaj się dzieje, no a po prostu tutaj rycerze będą ze sobą walczyć. No, Valerie może nie jest rycerzem, ale pod względem rynsztunku jak najbardziej jest. No i się pyta Valerie, czy są gotowi i zaraz zacznie się walka. Ok, sekundant Frederego będzie tutaj odliczał. Wszyscy mają się przygotować i zająć pozycję. No i odlicza i zaraz zacznie się walka. Mamy to. Ja sobie wybiorę oczywiście tryb turowy, będzie mi łatwiej. On tutaj rzuca zaklęcie, no jest paladynem. Valerie też ma zaklęcia, powiedzmy, że jakaś tam pozostałość z, e, z poprzednich lat. O, tutaj żałuję, że nie użyłem tego zaklęcia wcześniej, ale też użyję. Ząb za ząb. Także możemy to w ten sposób zrobić. Na razie sobie poczekam. On powinien do mnie podejść? Nie, nie podejdzie do mnie. Ma jakąś super broń, super umiejętność paladyna, która zwiększa mm, moc broni. Dobra, my go spróbujemy obalić. Zobaczymy, czy nam się uda. Absolutnie nie. I jak bardzo nam się to nie udało? No, teoretycznie udałoby nam się to, gdybyśmy mieli chociaż dziesięć rzutu, tam jedenaście, ale mieliśmy roll jeden, także totalnie zero szans. On też używa tutaj manewrów w walce. Między innymi jeden z nich jest taki, że e, zabiera nam całą klasę pancerza, dlatego może nas bardzo mocno uderzać. No ale nas to nie dotyczy. Będziemy próbować go cały czas przewracać. I dzięki temu ja będę miał na niego więcej ataków. Powinienem mieć, ale to mi tutaj się nie powiodło, niestety, niestety. Dobra, próbujemy jeszcze raz, a właściwie nie. Teraz użyję tutaj tego, jak ja to nazywałem, mściwego smagnięcia.
I teraz powinien zadawać mu naprawdę ogromne obrażenia.
Do not falter.
Teoretycznie.
Her!
Oczywiście nie trafiam. Jak bardzo nie trafiam? On ma trzydzieści trzy klasy pancerza. No nie jestem w stanie go trafić w żaden sposób, dopóki ja mam pewnie moje buffy związane z bronieniem się. Um, także no cóż, trudno. Próbujemy dalej. Jakiś atak wejdzie, na pewno. Zobaczymy. Może jeszcze raz go powalę. Okej, dobra. Jest atak of opportunity, ale niestety nie tym razem. Bardzo niedobrze, ja mocno dostaję wciry od niego.
Stay behind me!
Jest jeden cios. On używa tutaj jakiegoś zaklęcia.
I can't keep this up much longer.
Ja już nie mam życia. Dobra, to jest chyba ten moment, w którym ja powinienem się zacząć leczyć, kurde. Myślałem, że pójdzie mi lepiej, że już mam takie umiejętności, że dam sobie radę. Okej, ja mam bardzo dużo zaklęć, ale one mi nie pomagają, w ogóle nie pomagają. Ja to się bardziej skupiam teraz na tym, żeby przeżyć, kurde. Dobra, znowu mnie powalił, a ja spróbuję go powalić znowu. Tym razem mi się nie udało. A on mnie po prostu katuje, kurde. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Hmm. Czy ja mam jeszcze jakieś... E, jednak tego pota? Ja muszę zobaczyć, jakie ja mam poty, bo będzie naprawdę zaraz bardzo źle. Niewidzialność. Nie, niewidzialności nie chcę. Na pewno nie chcę. No nic, próbujemy dalej, jakby... A nuż się uda.
Let us strike as one!
Dopóki nie trafi mnie dwa razy, jestem w miarę bezpieczny. Ja na razie go w ogóle nie trafiam. Ma zbyt duże, zbyt dużą obronę. Dobra, użyję jednego pota.
Onward!
I go nie trafiam. O, to jest ten wyższy poziom trudności. To tutaj będzie zupełnie nie tak, jakbym chciał.
Stay behind me!
A to jest jeszcze paladyn, który potrafi się leczyć. I nie wiem, który ma poziom, ale zakładam, że bardzo duży. Nawet go nie widzę.
Let us strike as one! Do not falter!
Przydałby mi się jakiś inny atut może, po prostu.
I require healing.
Ale na razie nie mam nic takiego. Teraz żałuję, że nie kupiłem sobie potów. Dużo, chociaż mam te czary, kurde, bo chociaż to mnie trochę obroni. Dobra, jeszcze tutaj jeden cios. Okej, ja może będę próbował cały czas tego tripa używać, bo może ten trip będzie rozwiązaniem, jak tylko mi się uda. O, jest jeden atak dodatkowy. Okej, i to jest szansa dla mnie. Czyli jak ona już tripuje, to zadaje obrażenia, tylko najgorsze jest to, że on wstaje i mnie totalnie niszczy, a ja muszę próbować cały czas go tripować chyba i to będzie moje rozwiązanie. Chyba że on mnie zniszczy i wtedy będzie lipa. Hmm, hmm, hmm.
Strike as one!
Ok, czyli będę go tripował i jednocześnie będę się bronił przed następnym atakiem i może jakoś to pójdzie. Brzmi sensownie. Dobra, rezygnuję tutaj z obrony. Jest kolejny cios. Mu się kiedyś w końcu skończą te, te ataki. To jest więcej niż pewne. Znowu go stripuję. Ok, ponownie obrona. Powin-, powinno mi się udać. Ja tu chyba znalazłem lukę w prawie. Doskonale, doskonale. I w tą wtedy nie zadaję też dwóch ataków, więc mam większą przeżywalność. Kurde, no to jednak... Dopóki ja będę go oczywiście powalał, bo jak go nie powalę, to zaraz będzie jeden cios i drugi i po mnie.
I can't keep this up much longer.
Dobra, próbuję go powalić. Będzie okazja, żeby użyć potów. Ile ja mam? Jeszcze dwa poty. Robi się naprawdę niebezpiecznie już. A on cały czas się leczy. Co za skubaniec. Dobra, jeszcze raz. Powalenie, krytyczny cios, doskonale. I jedno leczonko, stać mnie na to. Ale dobrze, dobrze, że to weszło. On się znowu leczy. Co za gagatek. Jeszcze za każdym razem atakuje. No to jest bez sensu, ale gdybym wiedział od razu o tej taktyce, to mógłbym wcześniej to robić. Ja się obawiam, że, że chyba padnę.
I require healing.
Mhm. No role nie, nie idą mi za dobrze teraz. Okej, spróbuję go znowu powalić. I nie udało się i prawdopodobnie to będzie moja śmierć. No nie, może ten jeden potek jeszcze mi pozwoli jakoś przeżyć trochę. Okej, dobra, jest szansa. Nadal jest szansa. Okej, jest atak. Doskonale. I jeszcze jeden potek. Ja muszę sobie zwiększyć szansę, bo jak mnie skrytykuje, to będzie koniec. Okej, dobra, użył e, e, dyslokacji jakby zbroi. To sprawia, że właśnie tracę ten bonus, to już mówiłem. Kurde, ale lipa. No dobra, ale R N G God jest po mojej stronie. Kurde, nie jest po mojej stronie. Jest przeciwko mnie. Dobrze, nadal jest po mojej stronie. Zwycięstwo. Moralne zwycięstwo. Bardzo się cieszę. Straciłem wszystkie poty, ale było warto. Pojedynek wygrany, satysfakcja zachowana. No i co? Fredero tutaj klęczy na jedno ze swoich kolan, dysząc i rzężąc. I mówi, no tak, zawsze byłaś lepsza w walce. Bardziej niż jej duch i charakter. Coś takiego. A Tristan mówi, chwalmy Sarenrae, walka została zakończona bez żadnych ofiar. Tak? Tak było? A Valerie stoi nad swoim pokonanym adwersarzem, chwyta, trzymając swoją broń. Następnie zdejmuje swój wzrok z Fredero, kłania się nisko. Zaraz, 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 moment, moment. Kłania się, no chyba się skłoniła nisko, a następnie patrzy na nas. I no cóż, my mówimy, że pojedynek jest skończony i Valerie jest zwyciężczynią. No a Valerie tutaj obniża swoją broń w akcie jakby tutaj takiego wytchnienia i mówi: dość Fredero, dostajesz czego chciałeś, a teraz opuść tę ziemię i moje życie na zawsze. Doskonale. I Fredero mówi, że jak najbardziej posłucha tutaj słowa zwycięzcy i tutaj życzy powodzenia Valerii. I wszystkiego najlepszego dla nas jako barona. I ma nadzieję, że ta wojowniczka, czyli Valerie, będzie służyła nam lepiej niż swojej niedawnej bogini. Także pod tym względem okej. To cieszy. No a Svetlana mówi, dobrzy bogowie, twoja twarz, Valerie. No i my widzimy tutaj szramę przebiegającą przez jej piękną twarz. Valerie mówi, co? Czy jest tutaj coś, po czym dotyka swojej e, rany, która właśnie przycina jej twarz i patrzy na krew na swoich e, rękach. Jest bardziej jakby, mm, nie jest przerażona, tylko jest jakby zdumiona, może w ten sposób. I my powiemy, że spróbujemy cię uleczyć, a ona dotyka ponownie swojej rany e, i tutaj odmachuje ręką i mówi, że to jest nic, nawet nie czuje bólu, tylko zmęczenie i żebyśmy oszczędzili tutaj swojego, swojej litości na nią, a kogoś, kto jest naprawdę zraniony. A Valerie mówi, że ona potrzebuje po prostu odpocząć i umyć się po całej tej, tej konwersacji na temat Shelyn. No i co? Udało się w takim razie rozwiązać problem Valerie. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo satysfakcjonujące. No i tak jak już mówiłem przy okazji, skoro jesteśmy w placówce handlowej Olega i rozwiązaliśmy tą sprawę, no niestety Valerie jest tutaj nadwątlona troszeczkę przez, przez, przez walkę, ale to nic, mówi się trudno, żyje się dalej.
As it should be.
No, nie powiem, ta rana wygląda dość poważnie. Ale porozmawiamy z Bokkenem i spróbujemy go namówić do tego, żeby nam zaczął służyć. I zapytamy się, co by sprawiło, żeby został naszym nadwornym alchemikiem. E... No on jest zdziwiony i mówi, że Kurczę, że tyle dla niego dobrego zrobiliśmy, że się zgodzi i że będzie potrzebował tylko po prostu miejsca na swoje laboratorium, jakiś rodzaj warsztatu. No i super, to w takim razie mamy sprawę załatwioną. E, bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. I nie zostało nam nic innego w takim razie, jak wrócić chyba do naszego, em, do naszej stolicy, dowiedzieć się, bo może nasi towarzysze będą mieli nam coś do powiedzenia, albo skoro mamy też tak dużo czasu, chociaż no dużo czasu to jest pojęcie względne, bardziej mi chodzi o to, że przede wszystkim jest ten półelfi, półelfi Eneo, który tutaj y, zabił Żatel, ale jako że Żatel jest nieumarły, to ja myślę, że mamy mnóstwo czasu, żeby tą sprawę rozwiązać.
In due time. All according to plan.
A my możemy się udać właśnie tutaj, trochę rozwiązać zagadek związanych z głębinami Tenebros. E, tam jest jakieś, są jakieś ruiny, skrywa się potężna magia przy okazji, może coś tutaj zlutujemy. Powiem wam tak, ja się tu udam. Ja się tu udam, na pewno, na pewno może być ciekawie. Co będę mógł, to zabiorę dla siebie po drodze. Może odkryjemy jakieś ciekawe miejsce jeszcze. Ewidentnie wygląda to tak, jakby coś mogło się gdzieś tutaj jeszcze kryć. Powiem wam tak. E, hmm. Dobra, chyba dotarliśmy do tego miejsca. Nie, ja muszę jakoś to obejść. Nie, jesteśmy. W takim razie zobaczymy, co nas tutaj czeka, chociaż ja myślę, że chyba zakończę ten odcinek. To będzie taki krótki odcinek follow-upowy. A my się dowiemy, co tutaj jest. Poeksplorujemy dungeon w następnym odcinku. Tak, to będzie chyba dobre rozwiązanie. Przede wszystkim tutaj widzimy ogromnego smoka. Nie mogę się doczekać, aż z nim porozmawiamy, ale to będzie w następnym odcinku. Ja w takim razie wam ślicznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, komentarz albo subskrypcję, a ja postaram się, może nawet jeszcze dzisiaj, e, nagrać odcinek, w którym przemierzymy tutaj te głębiny. Poznamy smoka, zobaczymy, o co chodzi z tym, z tym stołem i o co chodzi tutaj z tym gościem. To wszystko w następnym odcinku. Ja wam w takim razie ślicznie dziękuję, trzymajcie się, hej!